Kto zbuduje lepszą łódź, wygrywa. Podzieliliśmy się na dwie drużyny trzyosobowe.
Jak trzyosobowe? Że nas jest dwóch.
Jednej osoby nam brakuje. Oliwka! Hello!
Big comeback!
To ja jestem wreszcie w fazie. Dziękuję wam za zaproszenie mi się Pysie.
The king is back!
Oliwka jest specjalnym gościem tego odcinka.
Let's go!
Tak.
Cieszę się bardzo.
I jeszcze dwóch kolejnych.
I teraz zobaczcie, jak wyglądały nasze zakupy w sklepie.
Jesteśmy już w niebieskim sklepie meblowym.
A weźmiemy jakieś rzeczy do udekorowania naszej łódki?
Nie ma monety.
Jakieś kolorowe.
Oliwka, to ma być przetrwanie!
Tak, a musi być wygodnie, żeby było przetrwanie. Ile mamy czasu?
Mamy równą godzinę.
Mam dwa plany, plan A i plan B. Plan A, wanna, czyli plan B, płyta, OSB.
Wiesz, co pewien mądry człowiek mi kiedyś powiedział? Człowiek jak robi plan B, to znaczy, że ma plan A.
No chyba, że masz toksycznych ludzi wokół siebie, co mówią, że plan A jest słaby. Więc lecimy po wannę.
Taksóweczka dla pani. Ale ja nie zamawiałam.
To są moje pasy. Ilu chłopów chciałby być w moim miejscu teraz?
O, tu są wany. Oj, Zbysiu, wany za drogie chyba. 600 zł.
Wtedy będzie nas stać tylko na wannę, bo możemy wydać 666.
Dawajcie kabinę prysznicową w takim razie.
Ja ogólnie powiem jeszcze wam, widzowie, ja mam taki zamysł, żeby, patrzcie, z takich tych
No.
No.
zrobić podłogę i ścianę. To jest zajebiste. To jest...
Mi się ogólnie lepiej myśli pod prysznicem.
Misie? To zostaw w lesie.
Dobra, realnie beczki i palety.
Dwa. Bierzemy.
Dwa.
Dobra.
Wyporność mamy odhaczoną. Tak samo wy możecie odhaczyć przycisk subskrypcji i dzwoneczka.
Tak.
I zostawcie lajka, jeżeli chcecie mnie więcej na kanale. Kto to powiedział? To nie byłam ja.
70 koła i bierzemy ją do następnego odcinka.
Jak będziemy sprawdzać temperaturę wody w naszej łajbie?
Znaczy ja ogólnie jestem fanem tego pomysłu.
Ja też.
Ja bym wziął za okienny.
No.
Za 16 zł. Ej, w ogóle.
I brązowy. Zostało nam 30 minut. Pierwsza rzecz, jaką mamy, <laughs> termometr.
Wiecie, że ja nigdy nic nie budowałam? Nigdy. To będzie mój pierwszy raz budowania czegoś.
To będzie twój pierwszy raz, Oliwka.
Tak! I jeszcze w grupie z moją ukochaną Wikusią i Kubusiem. Jej! Crazy Oliwka.
Na basenie pije drinka, mów na mnie księżniczka, mój telefon ciągle dringa.
I zrobimy koncert normalnie. Na mnie księżniczka, mój telefon znowu dringa.
Bierzemy dwie te palety. Mnie się tak wydaje, że to będzie wielkość naszej łodzi, to będzie cała podłoga.
No.
Mamy 4 beczki, 5 karnistrów, więc miejmy nadzieję, że z naszych obliczeń wypornościowych utrzyma nas i nie utoniemy.
5 karnistrów, no. No, mam nadzieję. Bo a wyobraź sobie, co będzie, jak my siądziemy, wejdziemy na tą łódkę i wszyscy nagle zatoniemy, nie? Przecież to będzie dramat.
Ej, ale rury są też git. Takie rury zatkane po dwóch stronach. Dobra, wiesz co? Weźmy Cztery.
Ile?
Cztery takie rury. No one po 30 zł, chłopie, to jak za darmo.
Tak. Widzowie, przyniosłam te. No.
Ale Zbysiu, ja się z tobą totalnie zgadzam, żeby też zrobić na przykład coś takiego kontentowego na tym statku, żeby w sensie, żeby nasz statek się wyróżnia, bo kochani, na koniec odcinka jury będzie oceniało, który statek jest lepszy.
Tak, a która grupa będzie gorsza, będzie musiała usługiwać następnej przez cały dzień. A my tego kompletnie nie chcemy. Ja nie mam zamiaru usługiwać nikomu. I pamiętajcie, subskrybujcie kanał, żeby nie ominął was żaden odcinek codziennie o 17:30.
Dobra, słuchajcie, jak dobrze wiecie, jedno to jest konstrukcja i fundamenty, drugie to jest dekoracja, tak? Wika już ma uwaga, zły pies. Pamiętajcie dzieci, nie palcie papierosów.
Budownicy. Jezus Maria, Oliwka!
No pomoc!
Czekaj, cofnij.
Nie ciągnij, poczekaj!
Nie ciągnę, cofam koło.
Ej, to jest misja, nie?
Poczekaj, puść.
Ej, takie coś tylko mi się mogło przytrafić, nie?
Czekaj. Ja widzę.
Ja nie mam siły.
Mam.
Jej!
Jest.
Jezus, dziękuję, mi się posiły.
Oliwka, ty jesteś niesamowita.
Słuchajcie, zostało nam 15 minut, my właśnie wybieramy <laughs> naklejki.
Ale kij jakby...
Się będą rozdrabniać nad tym, czy wybrać WC, czy apteczka.
Najważniejsze kto jest? Ty jesteś najważniejsi. Dlatego bierzemy naklejeczki, że... To nie ja.
Dla mnie to jest takie coś. Instrukcja udzielania pierwszej pomocy to jest must have.
Idealne, idealne.
Uwaga, zły pies.
Oj.
I telefony alarmowe.
No to let's go.
Dobra widzowie, idziemy na dodatki. Plan jest taki. Co myślicie o tym, żeby wziąć jakąś roślinkę?
Roślinka będzie chyba git, no.
Poduszeczki?
Jak macie siano jeszcze, to możecie styropian wziąć.
Jeżeli chłopaki mówią weźmy styropian, weźmy styropian.
Wzięłyśmy z Wiką takie kwiaty, żeby je gdzieś poprzyklejać.
Poduszeczkę, żeby każdemu było pod dupką miękko i lampeczki. Idziemy dalej.
Super.
Ja jestem dzisiaj w grupie tak zwanej zrośniętej. Muszę walczyć o prawa. Neonowy, różowy. I dobrze, weźmy różowy. Potrzebna jest żeńska energia w tej grupie.
Zmieściliśmy się w 666 zł.
Musieliśmy odłożyć trochę rzeczy.
Kochani, wydaliśmy 650 zł, więc mieliśmy jeszcze 14 zł zapasu, ale dajemy radę.
Lecisz styropian.
I teraz, kochani, pakujemy rzeczy i widzimy się przy budowaniu.
Wydaje mi się, że mamy dużą szansę, żeby wygrać. Coś czuję, mam takie przeczucie.
Kochani, jest 15:44, mamy 2 godziny, żeby zbudować naszą łódź. Musimy zbudować tą łódź, żeby była jak najbardziej ładna, wypornościowa i żeby była jak najszybsza, żeby wygrać z drużyną przeciwną.
To prawda, a ja jestem prawie z Łodzi, więc się na łodziach znam. Więc nie słuchajcie mnie.
Dobra, plan jest taki, moim zdaniem powinniśmy na początku przykleić nasz styropian.
Tak.
Styropian! Styropian!
Ej, realnie? Powiedzmy swoje kompetencje. Ja na przykład jestem technik spawalnictwa, wózki widłowe to moja specjalność i spawanie też.
Zbigniew Król, technik obróbki skrawania metalu, <clears throat> wykształcony w Sieradzu.
Mamy?
Jak się wasza drużyna nazywa?
Poczekaj, chodźmy.
Zwycięzcy twoje 5 minut.
Tak.
Nie. Będziemy obsrańce.
Dobra, obsrańce, czy będzie wam potrzebna ta beczka niebieska?
Jedna?
Tak.
Tak, tak.
Może będziecie mieć szansę w aktywności wygrać, która będzie później.
Mienić, nie?
Faktycznie, kochani, bo przed nami jeszcze aktywności, w których możemy zdobyć różne profity.
Technik spawalnictwa, czyli łączenie danych z przedmiotów mam w małym palcu.
Będę wkręcać w beczkę. Muszę tam wsadzić mój głupi łeb. No. I przykręcić beczkę.
Czyim pieskiem bym mu YouTube'owo mógł być? No wiadomo, że Friza, ale to takie trochę niemiarodajne.
Nie no, pies Friza na pewno.
Friz to ma hodowlę czego tych psów.
Całkiem dużą, nie? I nie mówimy o chmurce i burzy.
No dosłownie.
Powiem wam tak, oni może mają trochę to lepiej zrobione i trochę więcej.
Mają.
Ale my mamy większe serca.
Tutaj damy rury.
Szczerze? Jesteś mądry chłopak.
No i cyk, pierwsza beczka gotowa. Super, będzie się trzymać, myślisz?
Na pewno.
Czy taka kostka utrzyma mnie? Mi się wydaje, że mnie utrzyma. Patrz. Utrzymuje mnie.
Trochę tak jak twoja mama.
Być może dzisiaj poznacie szóstego członka fazy.
Kochani,
Kto wie?
tu jest szósty członek fazy.
Jestem ciekawy, bo ja też, to jest robota, nie? Ale każdy na robocie musi się opierdzielać. Zobaczymy po jakim czasie zauważam, że się opierdzielam. Po prostu nic nie będę robił.
Dobra, widzowie, właśnie nie ogarnęłam, jak wkręcić wkręty. Opa, jak się trzyma.
Malwinka, utknęłaś tam, jest git?
Nie, wkręcam wkręty.
Uśmiechnij się i zamknij oczy.
Wkręta wkręcić.
Jezu!
Kochani, lecimy z pierwszą konkurencją. Kto szybciej napełni krokodyla powietrzem, wygrywa.
Ułatwienie.
Czas start!
Dawaj, Zbychu. Ej, ogólnie Zbychu ma przewagę większą, bo jest większy, większy płuca, więc więcej powietrza oczywiście tam się znajduje, moim zdaniem. Na logikę. Ej, zaczęli w ogóle inaczej. Kuba już skończył jeden zabór, ale Zbyszek zaczął od cięższego.
Zbyszek już się zaczerwienił, ale daje radę.
Doping, doping. Potrzebujesz, nie?
Dawaj, dawaj.
Ostatni oddech, ostatni oddech! Mamy!
Jest!
Wyrównanie.
Nie, no wiadomo, było blisko.
Fajna walka. Ułatwieniem jest pomoc technicznego, których mamy na szczęście na planie, przez 10 minut.
No ale dobra, no trudno, nie udało się, to może w następnej konkurencji się uda.
Tak.
Zbysiu, było dobrze.
Dla mnie dałeś tak 100% siebie.
Pan Paweł to jest nasz ekspert, on na przykład pomaga nam przy detonacji toalety na nocce w bazie, dlatego jest to człowiek, który wie, co robi.
No, w ogóle to mieliśmy taki zamysł po prostu, żeby jedna ściana była taka zakryta dla prywatności.
Jakiej wysokości ma być ta ścianka?
Super. No tak gdzieś taka, żeby można było się oprzeć, żeby to było jednak takie statkowe, nie?
No.
No na metr.
To od razu jak chcecie robić tę ściankę, to musicie sobie zrobić wsporniki.
Czyli taki na skos.
Na skos.
Dobra, okej, okej.
Tak, taki na skos. Musicie mieć taki pod skosem.
Słuchajcie, to jest Fazi. Fazi będzie nam pomagał w piękności naszej tratwy. Przywiążemy sobie go do uchwytu, który ma niestety wszczepiony operacyjnie.
Do chwytu sobie tego.
Tak, bo niestety nasz Fazi miał operację, przez którą stracił 20% mózgu i musieliśmy do niego przyszyć cichutko, cichutko. Musieliśmy przyszyć do niego uchwyt, ale ten uchwyt Przyda nam się, żeby przyciągnąć linkę i wyprowadzić sobie go na spacer, jak będziemy mieć tratwę. Więc Fazi, czekaj, czeku w kącie.
Dobra, kochani, to co? Będziemy cięli ścianę i robili dwa słupki do przemocowania streczy.
Chciałam ci. Ej, Sara, to jest najprostsze na świecie.
Udało się. Kurde, bo ja nigdy nie byłam dobra w takie ślaczki w przedszkolu.
Co?
Czy ty jesteś rozbitkiem?
Tak, wypływam. Może potem mnie znajdziesz i wyłowisz.
Koło ratunkowe! O Jezu!
Co oni robią? Co one robią?
Odpływamy!
<laughs> What the fuck?
Nara!
Dobra, robimy.
Inka, kółka ci odpadły! Nie wiem od czego!
Co?
Malwina, koło!
Już kochana, rzucam!
Malwina, fale! Pomóż mi!
No masz koło!
Ej! Mój bohater!
Jeżeli nadal widzicie tutaj cenzurę, to czas, żeby zasubskrybować kanał.
I czas, żeby wejść na nasze Instagramy.
Tak, tu się wyświetlają Wiktorii, a to mój.
A to subskrybuj! Super by było, jakbyśmy wygrali konkurencję, w której możemy im coś ukraść, bo przydałaby nam się pianka, którą będziemy mogli przykleić do oponki.
Dzień dobry, obsrańce i zwycięzca twojego programu 3.
Dawaj.
Pianka to się nam dawno temu skończyła.
Pianka się już nam dawno temu skończyła, to prawda.
Kto dłużej powie R, wygrywa ułatwienie.
Iście piracka konkurencja.
Tak.
Słuchajcie, my mamy takiego jednego pirata.
Wygrałaś w operze.
Ta, drogowego.
Dokładnie.
Mnie?
Nasz pirat drogowy.
Dobra, kogo my dajemy? Drogowy.
Ja bym dał klocucha.
No.
Przepraszam, Malwinkę bym dał. 3, 2, start!
1!
0!
Ale to jest satysfakcjonujące.
Wiem, że Malwinka dała
Wygrałam!
Strzelam się.
Tak o, Kuba!
Słuchajcie, naszą nagrodą jest, możemy zabrać jedną rzecz z drużyny przeciwnej.
Dobra.
Ja bym chciał...
No, ja na logikę to...
Chcielibyśmy piankę.
To bierzemy piankę.
Dobra, to ja wam przyniosę.
Tak.
Tak.
Dobra, bierzecie piankę, dobrze.
A co jak ona jest pusta i to jest taki prank?
Proszę.
Zmieniam rzecz.
No, za późno.
No już nie możesz!
Nie możesz.
Już nie możesz!
Ale pustą dali, mówili, że jest
No
Ale...
pełna.
ale mówili wcześniej, że już nie mają pianki.
No mówiliśmy wcześniej, że mamy pustą już.
Tak.
No please, no.
Ja jestem z wami w drużynie, ale takie są zasady. Chciałaś piankę, masz piankę.
No dobra, to się rozdzielamy, powodzenia, lecimy dalej z budowaniem.
Yo!
Bądź dla nich miłe, daj mi tą beczkę.
Dobrze, mam coś dla was. To jest tak zwany prezent pocieszenia.
Tak. Proszę.
Jest! To jest beczka!
Dziękujemy.
Dzięki, dzięki za tę beczkę!
<laughs> Nie ma za co. Nie ma za co. Jeżeli ktoś z was był na festiwalu, gdzie grałem w koszykówkę i zdjąłem koszulkę i rzuciłem za trzy jedną ręką, to proszę, wstaćcie to na TikToka i mnie oznaczcie, bo to jest mega aura, a nie mogę tego nigdzie znaleźć. Więc jak jesteście to wy, to proszę wyślijcie. Dziękuję z góry.
Potwierdzam, to była niesamowita aura.
Nasza łódka już wygląda coraz lepiej.
Dobra. Tak, i prawie już jest gotowa. Jeszcze w W sumie musimy co zrobić? Przepić tylko to.
Z technicznych rzeczy to tylko ten stretch i te belki?
Tak.
No i ozdabiamy.
No i ozdabianko.
Na sam koniec pamiętajcie, całe nasze budowle będą oceniane i słuchajcie. Zobaczcie, jak to wygląda. A zobaczcie na to.
No nasza jest o wiele.
No zobaczcie, proszę.
Ej, w ogóle co sądzisz o Mszanie Dolnej?
Mszana Dolna?
No.
Goat. Świetne miejsce do odwiedzenia. Ty co sądzisz o Mszanie Dolnej?
Sądzę, że stoi <laughs> w topce najlepszych miast w Polsce. Zaraz za Sieradzem, ale w topce. Tak, w top 5.
No daj. A realnie? Za ile lajków odwiedzisz Mszanę Dolną pod tym filmem?
Jeżeli pod tym filmem będzie 50 tysięcy lajków, odwiedzę całą Mszanę Dolną i wpadę na obiad do twoich rodziców.
Dobra, dobra, tak zróbmy.
No, które wkręty do tego?
Długie.
Co oznacza według ciebie Długie?
Jakie? To jest długie.
Są?
Oliwka mnie skrzywdziła mentalnie w tym momencie. Kończy naszego shipa oficjalnie.
Słuchajcie, jest godzina 17:20, zostało nam 20 minut do końca. Ostatnią konkurencją jest, kto dłużej utrzyma się na dmuchanych fazich, dostaje plus 15 minut do budowania
Plus 15.
Yes. Wiecie, kogo bierzecie? Dobra.
Warning! Nie można na tych fazich klęczeć, siedzieć, leżeć, można tylko na nich stać.
Yes.
Ja i Wika jesteśmy znowu na morzu.
To jest Jak dwie nogi dotkną krokodyla, liczymy czas i macie coś to w tym samym momencie. 3, 4 kuby.
3, 4!
No!
Da radę, da radę. My czasu nie mamy, my czasu nie mamy.
Daj pucha! Kacper, zobacz. Gówno znalazłam w wodzie.
Nie mamy czasu! Właśnie wnosimy naszą tratwę na wodę, a na wodzie robimy dekorację. Wow! That was sick!
Ej, ogólnie wygląda to stabilnie.
Wygląda to też stabilnie.
Robię serduszko, to dla was, widzowie.
A dla nas co narysujesz?
Kochani, kupiliśmy nie bez powodu ten pachołek. Pomyślcie sobie, o idioci kupili ten pachołek. <laughs> Ale nie. My to wykminiliśmy. Specjalnie tutaj wykręcimy nasz pachołek i to będzie taki do zwijania naszej łodzi z powierzchni.
Fajne mają
Au! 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 Au!
Aby im to dolnęło.
No i okej. Byczku, paruje to! Byczku, pasuje jak ulał!
Jakby tak kochamy naszego Faziego, że postanowiliśmy zrobić dla niego smycz, żeby wybierać go na spacer z naszą łódką, żeby miał co robić jednak z nami.
Kochani, czy macie ochotę na troszkę Boswenki?
Tak. Tak.
Bardzo.
Tak.
Patrz, jaki pyszny bób prażony od Boswenki. Z kodem FAZA w minus 10%.
O, Oliwka, ty lubisz bób chyba.
Uwielbiam bób, naprawdę, a ten jest taki pyszny. Najlepszy, jaki w życiu jadłam.
Termometr! Najważniejsze!
Naklejki też.
Musimy wiedzieć, jaka jest temperatura. Dobra.
What the hell, Anty? Mamy maszt, mamy kotwicę, mamy siedzisko, mamy Faziego na smyczy, jakby czego nam więcej brakuje?
Zajebiste, zajebiste.
Ej, piona!
Ty to jesteś, Wisia.
Zobaczcie, jak idealnie, uwaga, zły pies, łączy się z naszym Fazim.
Yes, go! Nie szczekaj, Fazi.
Dobrze, kochani, dokończamy naszą łódkę. Zajmie to nam jeszcze chwilkę, a wy zobaczycie efekt finalny na końcu, bo zostało nam dosłownie 2 minutki, więc tylko to przykleimy i widzimy się zaraz na wielkim ocenianiu przez jury.
Naprawdę wydaje mi się, że my to wygrywamy, nie? Pod względem estetyki?
Widzowie, komentujcie. Team Diva. Ej no, wytrzymuje mnie.
Wytrzymuje, no mi się wydaje, że na luzie.
Tylko powiem tak, że musi być bardzo podzielona waga ludzi.
głęboko
Środek jest stabilny. Na pewno tu jak będziemy chodzili, to tu jest stabilnie.
No.
Jesteśmy już prawie na zakończeniu, na wylotce, na finiszu, ale ktoś jeszcze musi ocenić nasze budowle.
Zapraszamy.
Pani Juror!
O, czy to najlepsza jurorka!
Oh my god!
Pani się wam nie pomoże! Łachudry!
3, 4,
Ej, mega ładne są! Serio, no!
Faza!
What the fuck?
Ej, co to? Co za crossover? Co jest?
Słuchajcie! Potrzebujemy numer wasz konta! Szybko!
Co wy tu robicie?
Wesprzeć, bo coś pogadać i przy okazji potrzebujemy naprawdę numeru konta.
Mam pomysł. Skoro jest to już Ultimate YouTubers Gen Z, to oni niech ocenią wasze tratwy i powiedzą, która wygra.
Możemy, oczywiście.
Zapraszamy!
Jak najbardziej.
Bardzo chętnie.
Dobrze, kochani, zmiana jury. Natalia ucieka, bo przyszedł ktoś ciekawszy po prostu. <laughs> Żartowałem, żartowałem.
Przesada. Widzowie zweryfikują, czy to, co on mówi, jest prawda, czy nie.
Dobrze, także dziękujemy bardzo wam za pomoc i teraz szybciutko zróbmy ocenianie. Ustawcie się przy swoich tratwach drużynowo. Krótka prezentacja i zaraz będziemy dalej oceniać, kto zasługuje na miano najlepszego tratwiarza.
Strasznie śmierdzi gównem. Zważmy na detale. Nie wolno palić, bo to niezdrowe. Wielkie logo Faza, dzięki któremu wy tu dotarliście.
Nie, to duży plus, duży plus.
Dziura na płet, na...
Wiosła!
Wiosła!
Tak, duży plus.
Lampki, one świecą!
A włącz proszę, bo nie wierzę.
Dobra. Ej, tak lepiej w ogóle.
Okej, no to mruga.
That's right.
I w środku mamy Faziego na smyczy.
Boże, biedny.
No smyczy, krótko go.
On ma dosyć.
Jest ostrzeżenie, że jest zły pies bezagresywny.
Ja mam jeszcze bardzo ważne pytanie, bo każda łódź musi mieć swoją jakąś nazwę.
Powiedz, Oliwka.
Diwy.
O, lala.
Nice, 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 nice.
Teraz prezentacja drugiej drużyny.
Nasz Fazi nie jest agresywny. To jest Fazi lubi wyjść na spacer, wzięliśmy go na spacer. On nie jest zaduszony za szyję, tylko miał problemy z główką i mu wszczepili implant. I wykorzystaliśmy sobie go, żeby złapać i wyprowadzamy go na spacer.
Fajnie, bo w tym implancie od razu chipa ma.
Neurolinka.
Mamy wiosełka.
Wiosełka, tutaj siedzisko, oczywiście każda łódź musi mieć swój żagiel.
Tak jest.
Na żaglu mamy termometr, żeby zbadać, jaką mamy aktualnie temperaturę.
Temperaturę.
Ej, kotwicę! Jezu, zapomniałbym. Przecież kotwica musi mieć swoja łódź. I nasza łódź nazywa się...
Obsraniec plus wygrany twoje 5 minut.
Dobra.
No wolę trochę nazwę Diva, ale ta jest też całkiem niezła.
Czas na sprawdzenie wyporności. Wszystkich zapraszamy na tratwy.
Pierwszy raz to robimy.
Panie przodem.
Ej, trzymam!
Jej! Siadaj!
No siadaj!
Kurde, Fazi taki ciężki.
O kurwa!
To nie ja!
No bo wchodzicie nie naraz! Ta tak buja, a ta tak chodzi.
Boję. Ej, pierwszy raz na tą tratwę chodzę, pierwszy raz!
Dawaj, Zbysiu, dawaj!
Król jak wejdzie, to też może się stać to samo.
Normalnie, normalnie.
Ej, to jest story do chuje, nie?
Tu, daj na środek! Na środek! Na środek!
Yeah! Nie no to kochani, jakby tutaj nie ma co porównywać.
Dobra, punkt za wygląd dostają Diwy!
Tak jest.
Punkt za wyporność dostaje Obstrańce plus wygrany twoje 5 minut 3.
Brawo!
Poczekajcie, dajcie nam szansę.
Kochani, powiem wam tak, pocztę nam zamkną za chwilkę, więc nie damy wam drugiej szansy.
Co, jedziemy chyba.
Wygrywa oficjalnie, naszym zdaniem, statek Obstrańce i inne tam wygrańce.
Nie!
Gratulacje wygranej, my uciekamy, dziękujemy bardzo.
Let's go! W takim razie przegrywacie ten odcinek.
Nie!
Będziecie naszymi sługusami w cały dzień w kolejnym odcinku!
No ale dobra. Słuchajcie, jesteśmy rodziną, nic się nie dzieje, ale widzimy się jutro o 17:30, a to był kanał Faza!